Cześć, witam Was w kolejnej odsłonie Biblioteczki Małej Wsi, czyli serii, w której przybliżam posiadane przeze mnie RPGowe produkty. Ponieważ ostatnio trochę przesadziłem z OSR-em, to postanowiłem, że dobrze byłoby pokryć coś z bardziej popularnej linii wydawniczej. Dlatego też dziś na kanale gości podręcznik do Podmroku do czwartej edycji D&D, który jest jednym z najodważniejszych dodatków do tej edycji. No, ale o tym za chwilę. Jak zawsze zacznijmy od fizycznego wykonania. Underdark to suplement do D&D 4 wydany w styczniu 2010 roku. Głównymi twórcami tego podręcznika są wymienieni na okładce Rob Heinsoo i Andy Collins. Jak zawsze w przypadku jakichkolwiek pozycji do D&D i za Podmrokiem stoi cały zespół ludzi, których nazwiska możemy sprawdzić na karcie tytułowej. Na froncie widzimy bardzo fajną okładkę autorstwa Ewy Weiderman. Choć z początku miałem mieszane uczucia co do tej ilustracji, to ostatecznie zaliczam ją na plus. Tył podręcznika zdobi ilustracja Vincenta Dutrait, którą w pełnej krasie możemy podziwiać wewnątrz na wstępie jednego z rozdziałów. Całość wydana jest w twardej oprawie w formacie A4 i zamyka się w 160 stronach. Ja swój egzemplarz kupiłem w 2013 roku na Amazonie i niestety z racji słabej wtedy sytuacji finansowej zdecydowałem się na tańszy, używany i nieco uszkodzony produkt. To chyba jedyny podręcznik do czwartej edycji, który posiadam w kiepskim stanie i trochę boję się o jego grzbiet. Wewnątrz znajdziemy solidny papier i bardzo przejrzysty layout. Strony mają dwukolumnowy układ, a tekst pisany jest sporą, dobrze odbijającą czcionką. Ilustracje wewnątrz są kapitalne. Oczywiście znajdziemy tu kilka kasztanów, jednak większość ilustracji, a zwłaszcza te, które przedstawiają lokalizację Podmroku, potrafią sprawić, że opada szczęka. Ciekawostką jest fakt, że część z nich została użyta w podręcznikach do piątej edycji D&D, m.in. w przygodzie Out of the Abyss. Charakterystyczną rzeczą w Underdark jest to, że mamy tu do czynienia z kilkoma ilustracjami, które niekiedy wyglądają jak wyjęte z Call of Cthulhu. Przede wszystkim jedna z nich, przedstawiająca Toroga, to coś, czego prędzej spodziewałbym się w jakiejś przygodzie do LotFP niż w oficjalnej książce do D&D. No dobra, to teraz dlaczego uważam, że jest to jeden z najodważniejszych podręczników do czwartej edycji? Jak wspomniałem w swoim wideo o czwórce, postanowiła ona łamać pewne schematy lub patrzeć na pewne utarte już prawdy z innej perspektywy. Nie inaczej jest z Podmrokiem. Cała koncepcja gigantycznego kompleksu jaskiń powiązana została z istotą Toroga, pełzający bóg tortur. Tak nazywa się go w tym podręczniku. Szalony i okaleczony, wiecznie krwawiący, pełznie pod ziemią, tworząc nowe tunele. Na swej drodze pozostawia plamy krwi, z których powstają iście lovecraftowskie potwory. Całą historię Toroga i tego, jak wpłynął na Podmrok, znajdziemy szczegółowo opisaną już na początku tego podręcznika. Zaraz po tym otrzymujemy szereg informacji na temat tego, jak przebywanie w tej mrocznej krainie może wpływać na emocje, a nawet poczytalność bohaterów graczy. Dostajemy też sporo pomysłów na urozmaicenie terenu.
Na przykład ciekawie opisane różne rodzaje skał, na które możemy natrafić, wędrując podziemnymi jaskiniami. Dowiemy się również, jak wygląda tutaj handel oraz odpoczynek i wiele, wiele innych. Następnie przechodzimy już do opisów poszczególnych lokalizacji. Cały podręcznik podzielony jest na 4 etapy podmroku. Płycizny, głębiny oraz Feydark i Shadowdark, czyli podziemne krainy z innych wymiarów. I tutaj kolejna rzecz, którą wprowadza czwórka. Underdark to sieć połączonych korytarzy, które ciągną się nie tylko w naszym świecie, ale również w Shadowfell i Feywild, łącząc je wszystkie ze sobą. Pierwsza warstwa podmroku to właśnie The Shallows, czyli płycizny. Schemat jest taki, że najpierw dowiadujemy się o mieszkańcach tej warstwy podziemi, następnie otrzymujemy informacje na temat fenomenów, na które możemy się tutaj natknąć, czyli na przykład o opuszczonych kopalniach. Potem przechodzimy do opisów poszczególnych miejsc. Jako swoje ulubione lokalizacje tutaj mogę wymienić Zigurat Czarnego Jeziora, który został wybudowany przez 4 rasy w 4 różnych wymiarach, w 4 różnych okresach. Mowa tu o aboletach, beholderach, łupieżcach umysłów i czwartej tajemniczej i niezidentyfikowanej rasie. To miejsce jest pełne świetnych inspiracji do przygody w klimatach kosmicznego horroru. Dodajmy do tego fakt, że Ziguratu strzeże plemię Kuo-toa, które uważa, że rozwiązanie jego tajemnicy pozwoli im zapanować nad podmrokiem. Drugim godnym polecenia miejscem w płyciznach na pewno jest Hrak Azul, czyli żyjąca, przemieszczająca się i świadoma forteca zbudowana z gigantycznych grzybów. Oczywiście ciekawych lokacji znajdziemy tutaj więcej, jednak te dwie szczególnie zapadły mi w pamięci. Idąc dalej, mamy głębiny. Tutaj zaczyna się konkretna zabawa. Struktura jest taka sama jak w przypadku płycizn, czyli mieszkańcy, fenomeny i przechodzimy do lokacji. I już jako pierwszą pozycję dostajemy prawdziwą perełkę, bo świetnie przedstawione Erlei Chinlu, miasto drołów opisane na 8 stronach. Możemy tu na przykład dowiedzieć się o szlacheckich domach rządzących miastem lub tajemnym kulcie starożytnego oka żywiołów, który ma tutaj swoich przedstawicieli. Kolejną znakomitą lokalizacją jest Ksarkor, czyli Królestwo Aboletów. To miejsce jest opisane jako wir skał, który przypomina krew próbującą zaschnąć wokół miecza przekręconego wewnątrz rany. Abolety z Ksarkor widzą wszystko i wszędzie. Ale to oczywiście nie koniec ciekawych miejsc w podmroku. Mamy tu bowiem opis Nihilat, czyli upadłego imperium Ilitidów. Na tym terenie znajdziemy mech stworzony z tkanki mózgowej, którym mogą żywić się łupieżcy umysłów, by podtrzymywać swoją egzystencję. W dalszej części podręcznika dostaniemy opisy Feydark i Shadowdark. Zwłaszcza Feydark jest bardzo brutalnym miejscem, w którym możemy natknąć się na przykład na gnomy kanibali czy Fomorian.
W Shadowdark z kolei otrzymamy m.in. opis cmentarzyska demonów. Ostatnią częścią podręcznika jest bestiariusz z nowymi stworzeniami lub nowymi wariantami klasycznych potworów. Dostajemy oczywiście pełny stat block Toroga wraz z kilkoma stronami umiejętności oraz jego genezy. No dobra, to jak zawsze kilka słów ode mnie na koniec. Bardzo podoba mi się koncepcja nadania Podmrokowi jakiejś historii powstania i Torog bardzo pasuje mi do tego pomysłu. To istota, która ucieleśnia przyjemność z zadawania fizycznego bólu sobie i innym. To czołgające się pod ziemią zmaltretowane ciało. Na pewno ten fakt dodaje całemu podręcznikowi elementów horroru, które bardzo dobrze współgrają z Podmrokiem. Co do opisanych wewnątrz tej książki lokacji, to jestem trochę niezdecydowany. Uważam, że niektóre z nich są wybitne i szalenie mi się podobają. Z drugiej strony jest tu kilka miejsc, które są po prostu nudne albo głupie. Jedno z nich to dosłownie spot do bicia potworków i klepania expa. Mam takie wrażenie, że te nudniejsze miejsca są dodane jako balans dla tych naprawdę odjechanych. Gdybym to ja decydował, zrobiłbym wręcz przeciwnie i wcisnął guzik szaleństwa do oporu, by powstało więcej lokacji takich jak Ziggurat czy Xarkor. Gdyby ktoś zastanawiał się, gdzie można ten podręcznik jeszcze dostać, to wersja PDF i print on demand w miękkiej okładce są dostępne na DriveThru, a oryginalne wydanie dość często można znaleźć w cenie około 120-150 zł na Amazonie, eBayu czy na bazarku RPG. No dobra, to by chyba było na tyle. Dajcie znać, co sądzicie o takim podejściu do Podmroku i co sądzicie o Underdark z czwartej edycji. Pamiętajcie, by dać łapkę w górę, jeśli wideo się podobało, lub łapkę w dół, jeśli nie przypadło Wam do gustu. Jestem również na Instagramie i Facebooku, linki do fanpage'y będą w opisie wideo. Tymczasem dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Cześć!